Niektórzy już posiadają skina osobowość, a druga noga robota już na mapie. Hej, cześć, siemanko moi drodzy, ja jestem KelTi i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym błędzie, kontrolerach dających przewagę w Fortnite oraz o robocie. Ale zanim jeszcze zaczniemy, to oczywiście przypomnę, że jeżeli Ci się ten film spodoba, to zostaw pod nim łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Lecimy po 2000 subów do końca wakacji, a to czy mi się to uda zależy tylko i wyłącznie od was. Jeżeli mnie lubisz i chcesz mnie wesprzeć, to możesz też pisać mój kod w sklepie KelTi Podłoga, będę Ci bardzo wdzięczny, a teraz już zapraszam do oglądania. Najprawdopodobniej przez pewien błąd gry niektórzy gracze mają już dostępną skórkę osobowość. Przypomnę, że ten skin jest do odblokowania za zebranie 90 Fortbyte'ów, gdy tylu na razie nawet nie ma do zebrania. Dzięki temu błędowi będziemy w stanie zobaczyć, jak dokładnie wyglądać będzie ten skin. Tutaj potwierdza nam się fakt, że będzie on posiadał do odblokowania specjalne, kolorowe style, które dostaniemy zbierając hełmy porozrzucane po różnych częściach mapy. Nie wiadomo, jak duża ilość osób już posiada tego skina i na jaką skalę wystąpił ten błąd, ale nie dziwcie się, jeżeli już spotkacie gracza z takim skinem. Według mnie ta skórka jest nawet ładna, ale nie oszukujmy się, dla mnie jako dla osoby, która ma zebrane 31 Fortbyte'ów, już nie ma na nią szans. Szczególnie, że mi się tego nie chce zbierać. A ty zdobędziesz skórkę osobowość, czy raczej masz tak samo jak ja? Napisz w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Czwarty już etap budowy robota został ukończony. Na elektrowni ciśnieniowej już dziś pojawiła się cała druga noga robota. To wydarzenie przypisane jest jako czwarty etap budowy. Łącznie w plikach takich etapów mamy 8. Raz na 2 dni ukończany jest kolejny z nich. Skoro zostało jeszcze 4 etapy, a każdy pojawia się co drugi dzień, to z tego wynika, że budowa robota powinna zakończyć się równo 14 lipca. Tak się jednak najprawdopodobniej nie stanie, ponieważ po pierwsze, do końca sezonu zostało nam aż 17 dni, a robot nie stałby tak bezczynnie i czekał na potwora. Możemy się spodziewać, że będzie on ukończony czasowo idealnie. Po drugie, w plikach gry nie mamy jeszcze wzmianki o niektórych jego częściach, takich jak chociażby głowa, więc tak naprawdę etapów będzie łącznie, wydaje mi się, że z 10 albo nawet więcej. Budowa robota może ukończyć się wcześniej tylko pod warunkiem, że przyspieszy ona i zacznie pracować nad nią więcej tych takich małych robocików i więcej pracowników. Miejmy nadzieję, że nie potrwa to jeszcze długo, ale tak jak mówię, aktualnie wszystkie nowe części pojawiają się co 2 dni, więc nie pozostaje nam nic jak tylko czekać. Swoją drogą ciekawie by było, gdyby coś w budowie poszło nie tak i gdyby nagle coś się popsuło. Wtedy tak naprawdę bylibyśmy w kiepskiej sytuacji. Teraz przejdźmy do sprawy przewagi kontrolerów nad myszkami, ale chcę wam tylko powiedzieć, że w tle właśnie widzicie różnicę między kontrolerem a myszką. Gracze coraz chętniej przenoszą się na kontrolery. Jest to spowodowane wieloma czynnikami, takimi jak chociażby możliwość dostosowania innej czułości do budowania i innej do strzelania oraz na przykład pomoc w celowaniu, która w grze daje dosyć dużo. Poza tym jeden z graczy porównał celność broni, gdy gramy na kontrolerze, z celnością broni podczas grania na myszce. Jak widzicie, w tle kontroler ma o wiele mniejszy rozrzut i o wiele mniejszy odrzut. Na tym klipie wyłączony jest aim assist, a i tak gracz, trzymając celownik w jednym miejscu, na kontrolerze trafia częściej niż na myszce. Jest to rzecz, która wielu graczy skłania do przejścia właśnie z myszki i klawiatury na kontroler. Ja osobiście i tak nigdy na kontroler nie przejdę, bo ja się jakoś w tej grze bardzo nie pocę, ale chcę, żebyście po prostu wiedzieli, jak wielką przewagę w grze daje granie na kontrolerze. Jeżeli ktoś nauczy się na nim dobrze grać i nim operować, to nawet bez aim assista może grać bardzo dobrze.
Chociaż wiadomo, że pomoc w celowaniu zawsze na propsie, trzeba sobie życie ułatwiać. A tymczasem to by było na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeśli tak, zostaw tutaj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A ja już się z wami żegnam, do następnego. Yo!